Siemanko ludziska, w kolejnym odcinku Fortnite, Fortnite z tej strony seba nagrywa. Słuchajcie, dzisiaj sobie zagramy Super Red versus Green, ale zrobimy tak, że będziemy mogli grać tylko brońmi z tego nowego sezonu, które są w ogóle w tym sezonie dostępne. Będziemy mogli zagrać tylko brońmi, które są w tym sezonie. Tak krótko mówiąc. Dobra, tylko broń z tego, broń z tego sezonu. Nie to. Ej, co to było? O, w tym sezonie na przykład jest pompa Cerbera dostępna, to prawda. Ona jest w tym sezonie dostępna. Tylko pytanie tutaj, czy jakaś jest stąd dostępna? Nie, ta nie jest dostępna. Ta jest dostępna w tym sezonie, no. Nie, te się nie przydadzą kompletnie. Fajnie, że takie mityki się dostaje, ale fajne. Dobra, pompa Cerbera będzie łatwo, yy, się, będzie łatwo, będzie łatwa gierka. Pytanie, jaka tutaj jest snajperka, no? Mamy jakieś snajperki tutaj w ogóle? Wydaje mi się, że ta jest jeszcze dostępna snajperka, no, tak mi się wydaje. A jeśli chodzi, to ja mówiłem o bronie, więc leczenie możemy wziąć dowolne. Leczenie możemy jakie chcemy. <laughs> On mnie, co jest? Mocni są. Ja jestem w greenie. No, ja w greenie jestem. Co jest? Co ona tutaj robiła? Ajajaj.
To się uleczę. Ale długo to się tutaj ten w ogóle robi. Goodbye. I tu nie ma. O! I tu nie ma. A! Zniszczył mi. To jest moje. Ale co tu się dzieje? O! To był typek! O nie! No nie, no to teraz bym w życiu tego nie przetrwał. Tam ich czterech było, pięciu, sześciu. No i było tyle, że nie mogłem zliczyć. Haha! Zdążyłem go zabić, zanim on... O, co ty? Jeszcze czemu mnie bijesz? Czemu chcesz mnie bić? Co jest z młota? A jakim cudem na hita z młota mnie zrobił? Jak to na hita? Wydawało mi się, że się nie da na hita. Dobrze, zdążyłem. Nie, nie, nie. Ja dziękuję. O, o, o. O! Czemu ja nie mogę biegać? Aha, bo ja sprinta nie miałem. O, pucharkiem go rzucił. P. Dobrze. O nie. Kierunki są mocne. Ajajaj. Nie! Nie! No! Jezus Maria, ile ich tutaj było! Teraz tam bazę przejmą jeszcze. Czemu z pucharkami tak rzucasz dookoła? O! Pusto! I tu nie ma. E, B.
Pudło. No halo, no nie, no. Jezu, wali tą pompą na lewo i prawo, no. Nieumyślnie. No gościu, no Jezu, to się zabić nie da. Jeszcze tym, z tym, z, jeszcze ten z tym młotem tu łazi. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Co ty robisz? Goodbye. Goodbye. Ja się po prostu, ja się uleczę. Spokojnie. Dobrze. A, nikogo nie ma. Pusto. Ja nie mogę. Ten tymi pucharkami rzuca, Boże. Kolejny. Chciał zasnąć. Goodbye. Goodbye. O, on się zabudował, niemożliwe. Gdzie on jest? Dawać mi go. Noż, kurde. O! On strzela mi ze snajpy. Halo! Gościu. O Jezu, ile ich tutaj idzie naraz. Nie! Halo. I tu nie ma, rozumiecie? Gościu, co ty robisz? Dziękuję. Ja się nawet bez budowania tutaj mogę wszystkich naraz pokonać. Są słabiaczkami. No gościu! Kiedy ty przestaniesz wreszcie tak trajkotać tymi, tym młotem? Jezus, no garnąć się trochę. Czemu ty mnie w ogóle nie trafiasz, gościu? Już to łatwe tak trafić, a ty mnie nie trafiasz, super. Parek. O, siema. Siema. O. Nie! On ma przystawkę. Lipa. Lipa.
No no co jest? Przecież tam był... Przecież tam był mój! Jak oni go tak szybko zabili? Oni go już tak zabili. Wow, gościu! Się przestraszyłem. A, ja mam całe H P, fajnie. O, nie zabijajcie mnie tak. Gościu! On dosłownie przy budynku stał. A! Nie mam zabudowania. O nie. Zauważyłem, że nie mam zabudowania. Ui! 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 A, już zabici! Ale szybciutko poszło. Z nimi. Oj! Tutaj. I spać. To już późno dla ciebie. No ej, co tak się budujesz jak jakiś... Ale skaczesz, małpa. Typowa. <laughs> Proszę. <laughs> Ale on się wolniutko buduje. Patrz, już go zabiję. Jak mnie, jak mnie tutaj podskoczył, to oj, oj, oj. Nie. Cichaj. Dobrze! Szybko poszło z nim. Dobrze. Szkoda, że tak na widoku. Oj! Oj! A nie, to był mój. To czemu on mnie atakuje w ogóle? Ej, ej, ej. Nie, to jest przeciwnik. Gościu. <laughs> To tak z tego łańcucha tu. Dziękuję, dziękuję. Dziękuję. No, tak, chodź. Zabiję go zaraz. O, zabili, dobra. Poszło łatwiej niż myślałem. Proszę mnie nie bić. Proszę mnie nie bić. Proszę nie bić mojej tajnej bazy na widoku. <laughs> X D. Bardzo tajnej. Gracz! Gracz, gracz. Gracz. Dawaj mi killa! Gościu. Gościu! Gdzie on idzie? Ja mu to zniszczę całe.
Git. O, patrz! Leciał! Jest! Jest! Dobrze. O! Taki gościu słaby mnie zabił. I słabiaczek. O. Teraz już pierwszy raz tutaj użyję launchpada, który już wyjątkowo szybko się tutaj przy, można przemieszczać. Czemu tutaj jest tyle y, tych pucharków? Właśnie. Też się o to miałem zapytać. Okej. Ale mi się fajnie z tej broni strzela, co jest? Broń jest kozacka, jeszcze legendarna. Patrz, to normalnie typical. Co nie? Fajna. A snajperka to już w ogóle. No, ze snajperki już dawno nie strzelałem. A, był jeszcze zregenerowany po tym. No co jest? Co ma za broń? Pewnie ma z jakichś dalekich sezonów. Bo ma strzelbę pompkę z y, pierwszego rozdziału. Ale gość. Czemu ja nikogo nie trafiam? O, to ten, co mnie zabił. Ten, Marshmallow. Wiem, że cię lubię, ale jako i ciebie. Mimo że z tym skinem, to ciebie nie lubię. Czemu to jest niezniszczalne, a ktoś to zniszczył? Nie, to znowu ten. A nie, to nie, to nie jest Marshmallow. Już się odpuścił. Ale szybko poszło z tym odpuszczeniem, no. Szybciutko. O nie, oni zaraz nas zabiją tutaj. Ej, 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 ej. Oj. A dobra, to nasz. No daj mi broń normalnie tutaj z ten, z przeładować. Jezus. Nie, nie dasz przeładować nawet. Tacy, wkur-, ta, ta, tacy, taki wkurzony jesteś. A! Już dawno żadnego killa nie miałem. czterdziestu dwóch zabiłem. Ale to było proste. Czemu tak na widoku w ogóle stałeś? No, no nie! Czemu ta snajperka tak wolno strzela? Wolniutka ona. Czemu tak stoi przy wyjściu? Ja się pytam. A, stał tak po prostu. Jeju, ale łatwo. Bum. <laughs> Dwa. U, a nie, to, na, to nasz, dobra, to... No chodź, parasolko jedna. Parasolka przyszła. Wi, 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 wi. No, nie zdążysz mnie nawet zesnajpić. O, mam za szybką broń.
O, wreszcie się jakoś zabudowałem. Dziękuję. Skąd on go bije? O nie, to marshmallow. Eee, cia! Uff, wreszcie mam jakiegoś mocnego killa. Bo ten, bo ten marshmallow akurat najmocniejszy jest z ich tam grupki. Najpotężniejszy, ale nadal tak dla mnie taki też taki średni. Co się tak tutaj budujesz? O nie, znowu marshmallow. O jest. Aha. Już szybko poszło. Szybko poszło. Okej, szkoda, że tak na widoku. Aha, ale kill. Marsh! Melo! <laughs> Co jest? Ale on nawet z takiej wysokości by mnie widział. Na bank. A. Na serio, gościu tutaj nie da rady. No ty, no teraz mi tutaj wjechał na chatę. Ajajajajaj. Gościu! Tak, zrób, dawaj mi tego killa jakiegoś. A, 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 on też on dobrze trafia. Wyjątkowo. No. Oj, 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 on nadal nie odpuszcza. To ciekawe, bo trochę, bo mocni zawsze właśnie nie odpuszczają, oni się nie poddają. To mi się takie ciekawe wydaje. A, za dużo tego. Dziękuję. Ściankę mi złożyłeś i mogę kolejną postawić. A, w ogóle zaraz mi się budowanie skończy, super. Nie no, nie takie zaraz. Jeszcze nie skończyłem z wami się tutaj bawić. Ja jeszcze nie jestem taki jak o, kurde. Dobra, to już było na serio. Daj mi się ten ulepszyć. dziewięćdziesiąt dziewięć. No i co, mi się zapomniało. Bum! Ja! Kolejny kill. Marshmallow! Kolejny raz poległy ze mną w rewanżu. Oj, marshmallow, no. No, tak. Coraz słabiej ci idzie tym tutaj marshmallow. A kolejną ściankę postawiłem, super. Marshmallow! Tak! Kolejny! U, co to? On tutaj tym kilo, y, helikopterem przy, przyleciał do mnie.
Się pobawić. Patrz, patrz, patrz. Dobrze, kolejny kill marshmallow! Co jest grane? Ja tutaj robię im wjazd na chatę. Oni mnie tutaj nie widzą nawet, jak ja robię tych wszystkie kille. Oni mnie tutaj nie widzą. Mimo że jestem na widoku prawie. Znaczy łeb mi prawie tylko wystaje. No, na pewno nikogo nie ma. Albo nie, albo dobra. Tak, tylko tak mi będzie trudniej, ja nie chcę tak. Wolę tak bardziej na widoku, żeby więcej się działo. Patrz, ten tam z środka klepie. Ale big brain. Big brain, bo on tak z środka klepie. Goodbye, goodbye. Dobra. Goodbye, goodbye. On tutaj mógł zrobić wjazd na chatę. Kurde. O, teraz nie zrobi. Wjazdu na chatę. Już pff, nie doleciał ten marshmallow nasz tutaj. Kolejny kill. Kolejny kill. Ej, ej, czemu mi się to zniszczyło? Łe. No całe już się zniszczyło tutaj. Dobra, to git. Eee, no nie! Nie zrobię tego killa! Tego marshmallow. A on do góry robił. A po co on do robił do góry? Po co? Uj. Nie trafiłem go w łepek. Chłopie, ty dopiero wychodzisz i zaczynasz celować. Ty lepiej najpierw celuj, a potem wychodź. Wtedy będziesz miał więcej takich zwycięstw. Oj, no marshmallow, no już miałeś... Oj, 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 oj. Tam nikogo nie ma! Czy tam nikogo nie ma, gościu? Jak się załatwić? Ciebie się załatwić nie da. Bo zabić się nie da. No to maszyna. O! No nie, on nadal nie przestaje bić. Ale jak on to robi? Normalnie siedzi sobie w maszynie i mu nie zadaje H P, super, jak najlepiej. To nie, no nie, on, to, on to ma teraz S. Mam sześćdziesiąt dwa killi. Wniesione obrażenia. Patrz, prze, wyłącznie przeze mnie on y, te obrażenia dostał, ten typek. On ma najwięcej. Gościu, po co tak edytujesz?
A! A je, dobra, on z tej strony strzela. Właśnie nie wiedziałem. Nie, marshmallow z tym młotem, kurde. O, dzięki, popchnąłeś mnie. Szkoda, że nie w tą stronę. Dobrze. Aj, chłopie! Możesz mnie popycha-, możesz mnie popychać, ale w dobrą stronę. No prawie! Dosłownie mu na bank zostało jakoś malutko H P. Już dwadzieścia minut odcinka. Jak to tak mija szybko? Niemożliwe. Serio? To już tak mnie bije? No ale lipa, no nie wierzę. Ale jestem big brain. Co? Z tej odległości mnie bije? A ja wiem, co zrobić. Tak sobie to oddzielę, że jak tutaj nie wchodzę, to ten. Haha. W ogóle po co można robić takie edyty? What is this? What is this? O. O, ja wiem! Nie wiem. <laughs> Czemu mi ten trik się nie... Czemu mi ten trik nie wychodzi? O, najgorsze jest to właśnie. No nie, no jeszcze ten gościu z tym. Z tym czymś. Ajajaj. Dobra. Jestem w miarę dobrze zabudowany, bo to mnie prawie nie widać. W ogóle u nich ile jest? Ha, czterech! U mnie, u mnie jest trzech i został ten jeden, czyli ten marshmallow został. Ten marshmallow został. No nie. A to może on z tego strzela? Ej no. Patrz, jak go bije. Wiem, co zrobić. A teraz go nie ma. No ale big brain. Jezu, to mnie nadal bije. Tam jest! Tak! Mam hedzika! Jest! O, tutaj się schowamy. Aha, tylko on, tylko ja się schowam. Mogę go tutaj z góry. Już trudno będzie. Dobra, nie, nie.
A mam taki swój fajny trik. O, że najpierw to, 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 to i już jestem zabudowany. Że tak. O tak, tak i już. Co nie? Mega szybkie, patrzcie. Tak, tak, tak. Mega. O nie! Tylko ja i mój kolega został. Tylko ja i kolega zostałem. Tylko ja i on zostaliśmy. Ej, no nie! Czekaj, on ma laga chyba. Idę sobie potrenować budowanie. Co jest? Ja przez to przechodzę. Aj ty no. No super. Ale fajny sposób.
Wow, dobrze, udało mi się ten trik zrobić. Czyli taki, o, że tak. No, źle. Że tak. Dobra, że tutaj tak. Y. O, i teraz tutaj. No czemu to się tak niszczy, no. Że tak. Tak. O. Tak. Nie tak. O. Czyli to było tak. Tak, tak i tak. Tak się cofam na dół. Czyli tak, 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 tak. No dobra, to już będziemy ten odcinek kończyć. O, sam zostałem. Już tutaj sam zostałem. No dobra, słuchajcie widzowie, jeśli wam się podobał odcinek, to subskrybujcie kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo!